Moi drodzy, pielgrzymi nadziei, w tym szczególnym czasie roku jubileuszowego, nawet jeżeli nasze pielgrzymki miały różne inne wezwania, hasła, przewodnie myśli, to mieliśmy im okazję i jesteśmy tego świadkami, aby przeżyć i doświadczyć piękna i wartości właśnie tych słów pielgrzymi nadziei. Zapewne pamiętamy, że papież Franciszek, ogłaszając rok jubileuszowy, zaznaczył między innymi to, że chrześcijańska nadzieja nie ma nic wspólnego tylko z ludzkim optymizmem, ale przede wszystkim jest przekonaniem i siłą wiary, że Bóg jest w historii i na drodze naszego życia. Czyż to nie było nasze doświadczenie tego czasu pielgrzymki? Bóg obecny w moim życiu, w historii mojego życia. Kiedy dzisiaj przed chwilą słuchaliśmy w pierwszym czytaniu tego fragmentu z Księgi Powtórzonego Prawa, historia Mojżesza, sędziwego Mojżesza, który jest przez Boga wyprowadzony na górę Nebo i Bóg mu pokazuje ziemię obiecaną. Przypominając i przekonując, że chociaż on sam tam nie wejdzie, to jest to właśnie ta ziemia, którą obiecał Abrahamowi, Izaakowi, Jakubowi i będzie przekazana jego potomkom. Czyż nasza pielgrzymka, chociaż dopiero dzisiaj jesteśmy na Jasnej Górze, nie była taką właśnie tajemnicą prowadzenia przez Boga na górę, w to miejsce i w ten czas, w którym mogliśmy przede wszystkim przeżyć, doświadczyć, umocnić. Daj Boże jeszcze lepiej pojąć i przyjąć, jeszcze mocniej się oddać i zawierzyć Bogu. I za to dzisiaj chcemy dziękować. Ale przecież też czas pielgrzymki, kiedy uświadamiamy sobie i przywołujemy i przeżywamy właśnie prawdę o Bogu, który jest obecny w naszym życiu i tworzy historię naszego życia, był nam ofiarowany we wspólnocie. Braci i sióstr z naszych grup, z naszych pielgrzymek, z naszych diecezji, z naszych parafii. Tych, którzy byli razem z nami, a my byliśmy z nimi.
I kiedy dzisiaj wsłuchiwaliśmy się w te słowa Ewangelii, które właśnie mówiły o pięknie i wartości wspólnoty. Wspólnoty, która potrafi człowieka odnowić, wspomóc go wtedy, kiedy osłabnie w różnej formie i w różnych momentach jego życia. Ale jednocześnie i wspólnoty, która potrafi nieść tak niesamowitą moc samego Boga, moc błogosławieństwa, moc tych wszystkich darów, które płyną od Boga i które wypełniają ludzkie życie. Ile było w naszym życiu takich sytuacji, właśnie w te dni naszego pielgrzymowania, w których doświadczając okoliczności, kiedy nasi bracia i siostry, a może i my, potrzebowaliśmy odnowienia, umocnienia, nowej nadziei, że to, czego doświadczamy, nie jest czasem opuszczenia przez Boga, ale czasem Jego obecności. I te wszystkie chwile, kiedy może było nam słabo, kiedy nie starczało nam sił fizycznych i kiedy byli obok nas ci, którzy poprzez swoją wytrwałość, swoją wierność, swoje oddanie, swoje poświęcenie byli dla nas umocnieniem. Może to właśnie te sytuacje, które gdzieś chociażby w naszej diecezji i pielgrzymce diecezji radomskiej były związane szczególnie z wydarzeniami, jakich byli uczestnikami pielgrzymi grupy pielgrzymkowej, trzeciej grupy z kolumny opoczyńskiej, kiedy kilkanaście osób uległo skutkom wypadku drogowego na skutek wjechania w tę grupę przez kierowcę. Ile w tamtym momencie było słabości i tej ludzkiej, i tej bezradności, ale i tego wszystkiego, co sprawiało, jak stanąć, w jaki sposób wspomóc, w jaki sposób odnaleźć nadzieję. Wy, drodzy pielgrzymi z tej grupy, którzy dzisiaj wprowadzaliście naszą pielgrzymkę, są pośród nas i ci, którzy byli poszkodowani w tym wypadku. Dzisiaj chcemy wam dziękować za waszą wytrwałość, ale ja z tego miejsca chcę też podziękować wszystkim, na czele z ojcami Paulinami, ale i wszystkim pielgrzymkom i wszystkim pielgrzymom, którzy w modlitwie zapewniali, ale i trwali. Byli tymi ewangelicznymi braćmi i siostrami, którzy nie stawali Po to, aby pouczać, ale stawali po to, aby prosić właśnie o to, aby w takim momencie historii ludzkiego życia człowiek nie zatracił ufności, że Bóg jest, że Bóg prowadzi, że to wszystko, w co się angażujemy i co przeżywamy, ma sens. Ale przecież ile jest takich spraw, które są wpisane chociażby w waszej intencji. Te, które potwierdzają, że jesteście jak właśnie ci ewangeliczni bracia i siostry, którzy może stawali się już wobec tych, których prosiliście. Może wypowiadaliście głośno te intencje, prosząc Kościół, braci i siostry o to, aby byli razem z wami w tych prośbie, w tych tęsknotach, marzeniach i pragnieniach, aby to, co od Boga w życiu człowieka się zachowało, aby człowiek zechciał zobaczyć, że na drodze i w historii jego życia jest Bóg. Przecież dzisiaj chcemy również to wyrazić i w tej Eucharystii. Ile historii, ile doświadczeń i ile nadziei, że Bóg jest. I ten czas nie jest przypadkowy. I ta wspólnota nie wzięła się znikąd. Bóg dał nam siebie, potwierdzając w każdym z nas właśnie to, że tworzy historię naszego życia. Ale kiedy rozważamy tę prawdę o wspólnocie, która przywołuje te piękne, wieczne dary Boga, przemawiające, kształtujące i dające tak wielki entuzjazm i tą właśnie chrześcijańską nadzieję, że warto z Bogiem przeżywać te sprawy. Tyle jest tutaj was, rodziców z dziećmi. To już żeśmy, myślę, wspominali w każdej z pielgrzymek. Tyle waszego poświęcenia, tyle waszego oddania, tyle troski o to, aby przechodząc zaopiekować się swoimi dziećmi, nie patrząc na siebie, nie szukając odpoczynku, nie szukając bezpiecznego miejsca dla siebie, ale dla swojego dziecka. Jakże w tym przemawia Bóg z darem swojej miłości, swojej wierności, swojej jedności, tej, która nigdy się nie cofa i która nigdy nie zostawia człowieka. Jak wiele tu jest młodych, którzy idą z tą całą radością i swoistym powiewem swojej młodości. Z tym wszystkim, co niesiecie w swoich pragnieniach i marzeniach. Byli z wami zapewne też i przyjaciele, może rodzeństwo, może rodzice, na pewno też może parafianie z waszych parafii.
Ile jest w tym wyjątkowego świadectwa właśnie człowieka, który będąc na pielgrzymce ma tę wyjątkową szansę, aby potwierdzić, że tak jak potrafi, chce przyjmować, przeżywać i przeżywać swoje życie właśnie z Bogiem. I to zawierzamy. Może dla wielu z Was to był czas umocnienia Waszych życiowych decyzji związanych z Waszym powołaniem. Może to był czas pytania o to, w jaki sposób Pan Bóg chce poprowadzić Was przez życie. Tym bardziej, kiedy przeżywamy ten czas 100 lat po tym, jak 1 sierpnia 1925 roku wstąpiła do zakonu, do klasztoru Helena Kowalska, święta siostra Faustyna. Ona szła ku temu, aby to, co w jej życiu Chrystus chciał zrealizować, aby być temu wierną i posłuszną. I tego Wam życzymy. Ile było tego świadectwa właśnie w tej takiej codzienności, w tej wierności i wytrwałości, w tym oddaniu, w życzliwości, która przezwyciężała zmęczenie, potrafiła odkryć i zobaczyć kogoś, brata i siostrę, który potrzebuje pomocy, potrzebuje wsparcia, potrzebuje czasu. I dzisiaj za to Wam dziękujemy, drodzy pielgrzymi, ale jednocześnie też razem tutaj, kiedy jesteśmy, odnówmy tę naszą wiarę w to, że Bóg jest i tworzy historię naszego życia. Idźmy z ufnością dalej, aby rozwijać to, co Bóg nam zawierzył w naszych życiowych powołaniach. On będzie to wspierał, On będzie chronił. On sprawi, że nasza wierność i wytrwałość przyniesie owoce. Niech to wszystko, co jest owocem naszego pielgrzymowania i tej Eucharystii, poprowadzi nas dalej drogami naszego życia i sprawi, że w naszych domach, parafiach, diecezjach, w naszej ojczyźnie objawią się wielkie dzieła Boga. Amen.